Jo, siemanko, z tej strony Zuziaku Games. Zniszczyłam właśnie połowę mojego domu. Y. <laughs> To nie było śmieszne. Gdzieś jest jeszcze dziura. Yy, tu. Pycy, pycy. <clears throat> Szybko. Przepraszam was za to, ale ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ale dobra, w każdym razie, yo, siemanko. Yy, tutaj Zuziaku Games. Dzisiaj jestem sama w Minecrafcie i po prostu sobie dzisiaj będziemy tutaj, pokażę wam, co zrobiłam na górze i co tutaj wy-, postanowiłam wykorzystać i, i co mi tutaj będzie potrzebne. Em, na górze jeszcze nie mam dachu. Na górze mamy tak, tutaj zrobiłam takie drzwiczki, żeby to nikomu nie przeszkadzało, że tutaj to jest. Tutaj jest pokoik Hektorka, on tutaj sobie śpi i w ogóle wychodzę z nim na spacerki. No, więc ma tutaj bardzo fajnie. Myślę, że ten film nie będzie aż taki długi, że będę musiała to wszystko pokazywać. A teraz mój pokój. Tam, tararam. Tutaj będzie moje łóżko i będę tutaj po prostu spać, bo tam na dole bardziej będę spędzała czas niż tutaj na górze po prostu. Na górze jest po prostu tylko miejsce dla Hektorka i mój, i mój pokoik i tyle. I tutaj to wejście, to wejście, ale to jest takie połączone z dołem, więc no. Dobra. <clears throat> Na początku chciałabym położyć tutaj łóżeczko. Patrzyłam, czy to fajnie wygląda i bardzo fajnie. Mi, mi to po prostu pasuje taki domek. W związku z tego, że po prostu nie miałam innego łóżeczka, jakiegoś szklanego czy coś w tym stylu, to po prostu wzięłam to z dołu. Tam nie za bardzo to dobrze widać, ale to nic, bo nie widzą mojego łóżeczka i w ogóle, więc po prostu spoko. E, pochodnie tutaj trzeba postawić, bo, bo w ogóle jest tutaj za ciemno. E, mm, <laughs> to tu jedna będzie. W mojej sypialni to raczej nie będzie potrzebne. U Hektorka, oczywiście, że u Hektorka musi być. Tutaj ci trochę oświetlę Hektorek. Chociaż w sumie będzie miał za daleko tą pochodnię, żeby się znowu nie oparzył. Nie oparzy się chyba, nie powinien. Y a, <laughs> dobra, bo już myślałam, że coś tutaj się zrobiło. Dobra, tutaj mamy już oświetlone. Tutaj widzę, że korytarz też już tak nawet.
No więc dobrze, no więc zabieramy się teraz do dachu, bo nie mamy tyle czasu na ten film, a w sumie to ten. Chciałam jeszcze jeden raz przeprosić, bo przepraszałam też w... Nie, nie przepraszałam was chyba jeszcze, że wczoraj nie było filmu i w ogóle, bo po prostu byłam na mieście i nie zdążyłam po prostu później yy, nagrać tego filmu i wrzucić, yy, bo po prostu no nie zdążyłam. Jak coś, to te odgłosy to mój pies, bo yy, liże mnie tutaj w ogóle, więc bardzo mi <laughs> pomaga. Ojej, baton, przestań. No, przestał, dobra. Tutaj mamy dach już zrobiony. Yy, będę jeszcze robić tutaj, wiecie co będę jeszcze robić? <clears throat> Mam zamiar jeszcze tutaj zrobić. Yy, ten, ten odgłos to moja siostra, więc... Bo ma mały katar, więc po prostu... No. <clears throat> Ale ja się nie mogłam doczekać na ten odcinek. Wczoraj chciałam to nagrać, ale już byłam taka zaspana, że po prostu nie mogłam. Eee, wróciliśmy tak około dziewiętnastej, coś w tym stylu. Dobra, za chwileczkę wrócę. Dobra, jestem już, przespałam się troszeczkę, bo ten... Tutaj mam takie tajne przejście, którym po prostu przeszłam teraz. I, i tutaj zrobimy balkonik, jak widzieliście już na poprzednim odcinku, yy, mówiłam, że chcę balkonik yy, zrobić, a to nie będzie taki do, do końca balkonik, bo to będzie taki bardziej, yy, no powiedzmy, taki bardziej, yy, no, takie, takie kolejne piętro trochę można powiedzieć. No. No, więc no po prostu, no, no tak. Myślę, że mi to ładnie wyjdzie. Dobra. Jestem gotowa z tym. Teraz idę zobaczyć na dół, jak to będzie wyglądało. Chyba może być zamiast takiego konkretnego dachu. Ona miała tam jeszcze na górze takie. Chyba może być. Tak mi się wydaje, że może być. No, chyba może być. W następnym odcinku gramy już na survivalu. I ogólnie idę mojemu pieskowi dać jeść, bo pewnie jest głodny, bo mu ostatnio nie dawałam. Cześć, Hektorek.
Cześć. Mam dla ciebie. Proszę. Zjedz. Myślę, że będzie najedzony tym jednym mięskiem. No nie wiem, może zmienimy później ten mój pokoik już w późniejszych odcinkach. No. A teraz idziemy do wioski wieśniaków, bo ja w ogóle się z nimi nie zapoznałam ani nic. I po prostu nie, nie wiem, czy jestem tutaj mile widziana i w ogóle. Czy, czy tak mogę tutaj sobie siedzieć? Ostatnio jak poszłam poza odcinkiem, to przede mną uciekali. No, no nie wiem. No. Co jeśli nie chcą tutaj mojego obecnictwa, jak to się tam mówiło? O, po, po drodze sobie pochodnie pozbieram. Nie, w sumie to nie będę na razie zbierać, bo będą wieśniaki mnie mieli tutaj zdobione. Cześć. Już przede mną nie uciekacie? Mogłabym zwiedzić tutaj waszą wioskę? Yy, mówi, że tak. Tak? Yy. No dobrze. To, to ja idę. On tamten już uciekł ode mnie. Ojej, oni się wszyscy mnie boją. Tutaj weszłam ostatnio do domku i, i nie wiem, czy ktoś tutaj jest? Nie, bo wszyscy pouciekali, gdy mnie zobaczyli. Dobra, zaczyna się ściemniać. Rano już to wszystko załatwię. Rano się z nimi wszystkimi zapoznam. Y, y, dziękuję za gościnę. Y, panie kucharz, panie kucharz. Jaki on słodki, malutki. Ojej. Mogę ci coś dać? Nie mogę. Szkoda, bo bym mu z chęcią dała. Yy, dziękuję za gościnę, ale ja już muszę iść. Tam jest mój domek. Yy, no więc dziękuję po prostu. Nie wiem, czy mówiłam do tego samego, ale trudno. W ogóle nic nie zrozumiałam z tego, co tamten do mnie mówił, ale... Ej, panie! Pan stąd wyjdzie! Pan stąd wyjdzie! Pan stąd... Wyjdzie pan stąd! W tej chwili! Proszę pana! Dobra, jak nie, to pana tutaj zamknę. Będzie tam pan sobie tutaj lata. Ale rano pana wygonię. No. Bo kurczę, nie, nie umieją żyć w swojej wiosce. I to się do mnie przenoszą.
Ciekawe, czy Hektorek już śpi. Hektorek? O, chyba cię obudziłam. No, no dobra. To, to ja nie przeszkadzam. Ojej! No dobra. Prześpię się z tym i dopiero. Ej. Gdzie ja jestem? Y, halo? Aha. Y, czy mi się właśnie popsuł dom? Jakoś tego nie ogarniam. Dobra, nie. Nie popsuł mi się na szczęście. Chyba tak zawsze będę musiała robić. Ojej. Trudno. Ej. Lecimy. Gdzie ten gościu jest? Miałem go wygonić. Chyba, chyba sam wyszedł. W sumie to i dobrze, że wyszedł sobie sam. A w sumie to jeszcze bym sprawdziła. Bo ten gościu może być jakiś nawiedzony. Gościu ten może być nawiedzony. Hektor, nie wpatrywaj się w... A przyszłam ci dać śniadanie, tak? Proszę. I, I dzisiaj możliwe, że już nic nie dostaniesz, bo idę się przywitać z wieśniakami i powiedzieć, że nie mają wstępu do mojego domu. Ale w sumie to tak to ja bym mogła nie mieć wstępu do ich domu. Hmm. Ale nie chcę tutaj nikogo y, widzieć u mnie. Ja i tak tylko idę pozwiedzać, więc nie pozwiedzać, tylko... O, panie, pana szukałam ciągle. Jeśli pan chce zostać moim ochroniarzem, to proszę powiedzieć. Ech. Ach, ci ludzie. Dobra. O, dzień dobry. Możemy porozmawiać? Ten, ten pan tam, on mi jest bardzo mm, niepotrzebny, bo wszedł mi wczoraj do domu wieczorem i po prostu nie mogłam go wygonić. A on nie chciał wyjść i ciągle biegał dookoła. No, więc proszę mu powiedzieć, żeby się tak nie zachowywał. Bo ja nie chcę jego obecności w moim domu. Nie chcę. No. A teraz który jest który? Nie. Ten. O, chyba, chyba ten. Chyba ten. Będzie go obserwował teraz tamten. Uff, chyba dobrze mnie zrozumiał w końcu.
Nieju. Dobra. Ech, dobra, będziemy już powoli kończyć ten odcinek, więc po prostu idziemy do mojego domku i będziemy kończyć ten odcinek. Dziu, na balkonik. Na balkonik i popatrzycie sobie jeszcze. Tam jest druga wioska. Ej, halo, co tu się dzieje? Dobra, z tamtymi wieśniakami też się później za zabiorę za tamtych, ale z tymi się już zaprzyjaźniłam. No dobra. No więc nad tym akcentem, że zobaczyłam nową wioskę, yy, zakończymy ten odcinek, więc bajo!